Mamy tutaj kolejne zadanie z rachunku prawdopodobieństwa. Jest to zadanie, które pojawiło się na maturze w maju 2015 roku. Zobaczmy, o co w nim chodzi. Zadanie 33. Wśród 115 osób przeprowadzono badanie ankietowe związane z zakupami w pewnym kiosku. W poniższej tabeli przedstawiono informację o tym, ile osób kupiło bilety tramwajowe ulgowe oraz ile osób kupiło bilety tramwajowe normalne. I mamy tutaj tabelkę, z której wynika, że ulgowe kupiło 76 osób, z kolei bilety normalne zakupiły 41 osób. Mamy jeszcze dopisaną uwagę. 27 osób spośród ankietowanych kupiło oba rodzaje biletów, więc na pewno to będzie istotne. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że osoba losowo wybrana spośród ankietowanych nie kupiła żadnego biletu. Wynik przedstaw w formie nieskracalnego ułamka. No dobrze, więc tak jak każde zadanie z rachunku prawdopodobieństwa, tutaj rozwiązanie zaczniemy od ustalenia, czym jest zbiór omega oraz ile liczy elementów. Mamy tutaj ankietę, 115 osób poddano badaniu i wybieramy jedną osobę. Wobec tego omega, no to jest to zbiór badanych osób, a że jest ich 115, więc wobec tego wszystkich możliwych wyborów tego jednego badanego spośród 115 ankietowanych jest 115. Moc zbioru omega równa się 115. No dobrze, mamy policzyć prawdopodobieństwo zdarzenia, że losowo wybrana osoba nie kupiła żadnego biletu. To zdarzenie nie ma swojego żadnego własnego oznaczenia w treści zadania. Wobec tego musimy sami tutaj wprowadzić jakąś literkę. Ja użyję do tego celu A i napiszę, że A jest to zdarzenie polegające na tym, że losowo wybrana osoba nie kupiła żadnego biletu. Żadnego biletu. Ok. Żeby policzyć, ile jest takich osób, to rozważymy sobie taki pomocniczy, schematyczny rysunek. Będą tutaj dwa zbiory. Jeden z nich oznaczmy sobie jako U, drugi jako N. W tym zbiorze U są osoby, które kupiły bilet ulgowy, jest ich 76. Z kolei bilet normalny kupiło 41 osób. A w tym obszarze wspólnym, gdzie dwa zbiory nachodzą na siebie, mamy 27 osób. Są to ludzie, którzy kupili oba rodzaje biletów. Wobec tego, ile osób kupiło jakikolwiek bilet, no to możemy to policzyć w ten sposób, że dodamy tutaj te liczby 76 plus 41 i trzeba odjąć jeszcze 27, bo są to osoby, które kupiły oba rodzaje biletów. Gdybyśmy nie odjęli tej liczby 27, to tych ludzi policzylibyśmy dwukrotnie.
No to tak, 76 plus 41 minus 27 daje nam to tutaj cyfra jedności 0, dziesiątek 9, to jest 90. W takim razie moc zbioru A, czyli liczba osób, które nie kupiły żadnego biletu, jest to 115 minus 90, a więc 25. Prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A jest to iloraz, gdzie w liczniku mamy moc zbioru A, w mianowniku moc zbioru omega, czyli jest to 25 115. I skracamy to przez 5, gdyż w treści zadania proszą nas, aby doprowadzić to do najprostszej postaci, by ułamek był nieskracalny. To widać, że na 5 na pewno się da. Mamy 5 23. Są to liczby względnie pierwsze, więc nie da się skrócić tego dalej. Będzie to odpowiedź do naszego zadania.